Nigdy nie może przyjąć w ramach tej właśnie swojej gry <laughs> wniosku, że jakieś, na przykład, że różne zwierzęta zostały stworzone oddzielnie z początku.
Mhm. Tak.
Z kolei kreacjoniści mają swoją zasadę, według której też postępują i to jest zasada, że dane naukowe nie mogą być sprzeczne z Biblią. Prawda? Że skoro to jest słowo Boga, no to oni będą szukać wyjaśnień, które pozwalają pogodzić fakty z twierdzeniami Biblii, nawet jeśli muszą czasem czekać.
Mhm. Mhm.
Na przykład tutaj można wskazać na taką sprawę śmieciowego DNA.
Mhm.
Kreacjoniści po prostu nigdy nie zaakceptowali tego, że istnieje coś takiego jak jakieś ogromne ilości bezużytecznego śmieciowego DNA.
Tak. Jakiejś przypadkowej informacji.
Czekali po prostu na kolejne dane, które potwierdzą, że jednak do czegoś to służy.
Mhm. Tak.
No i zresztą nie przeliczyli się.
Dzwoni pani po policję, ona tak na co dzień się zachowuje, to jest moja sąsiadka.
No tak.
Non stop codziennie tego pana wyzywa.
Można by w takim razie powiedzieć, że w zasadzie podejście czy to kreacjonisty, czy takiego naturalisty jest równoprawne.
No. Zadzwoni pani na policję. Mówię pani.
Naukowiec ma prawo przyjąć dowolne założenia wstępne.
Pani mi codziennie wieczorem umila życie, jak pani się drze.
I możemy, że nie powinniśmy się oburzać jako chrześcijanie na to, że naturaliści przyjmują swoje założenia wstępne, bo i my, czy bardziej może naukowcy reprezentujący chrześcijański punkt widzenia, również je mają.
No. Dzwoni pani na policję, proszę. Proszę zadzwonić na policję.
Czyli nie ma nic złego w założeniach wstępnych.
Dobra, no co jeszcze pani zrobił, co?
Dobrze rozumiem, Gosiu?
Tak, z tym się zgodzę, tylko tutaj, jeśli mogę coś dopowiedzieć, to to, że problem pojawia się wtedy, kiedy jedni próbują drugim narzucić
No. Co jeszcze pani zrobi? Na policję zadzwonić? Gdzie on? Proszę pana, proszę uspokoić małżonkę.
Mhm.
i tak jakby zmniejszyć.
Nie ma mocnych, nie?